I jeżeli miałbym Ci coś doradzić i miałbym Ci dać jedno narzędzie, które mi znacząco pomaga osiągać o wiele, wiele więcej i dzięki któremu mam naprawdę czas dla siebie, jestem zdyscyplinowany i mam też, że tak powiem, jasny, klarowny zarys tego, co robię, to przede wszystkim korzystanie z kalendarza. Możesz korzystać z papierowego, możesz korzystać z internetowego. Ja osobiście jestem największym fanem kalendarza Google'a, korzystam z niego od lat, sprawdza mi się idealnie. Mój cały dzień, tydzień, miesiąc jest już z góry zaplanowany. Wiem, co i kiedy będę robił, przez co mój koszt behawioralny jest znacząco niski. Skoro wiem, że o 13 robię to, to robię to. Jeżeli wiem, że o 14 robię to, to robię to, a nie coś innego. Więc organizacja czasu jest u mnie kluczowa i wykorzystanie go w jak najlepszy możliwy sposób. Bo nie kluczem jest siedzieć rozproszonym przez 10 godzin i nie zrobić nic, a kluczem jest skupić się przez godzinę i zrobić to, co inni mogliby zrobić w 10 godzin. Tak zyskujesz przewagę.